Dzień dobry, witajcie w kolejnym filmie o opuszczonym miejscu. Dzisiaj będą takie bardzo ciekawe ruiny, które w sumie już od pewnego czasu miałem na swojej liście do zwiedzenia. Ja je tak do tej pory opuszczałem, bo tak w sumie się zawsze składało, że miałem jakieś takie inne ciekawe obiekty do zwiedzenia, więc wiedziałem, że te ruiny nie uciekną, że tak powiem. Czyli mogę sobie tutaj przy takiej luźniejszej trasie wpaść. Dlaczego tutaj jestem? Dlatego. <laughs> Jest naprawdę mistrzostwo świata. I jeśli chodzi właśnie o wielkość tego miejsca, to ludzie stworzyli potwory na własne podobieństwo. No, dobre. Dobre, myślę, że coś w tym jest. Okej. Skoro już weszliśmy tutaj i tak nawijam z 2 minuty, to pasuje zaznaczyć, że w ogóle jakie echo tu jest, nie? W tym miejscu. No właśnie, ale to co chciałem, to co zacząłem mówić, to pasuje powiedzieć, co to jest za obiekt. A więc jesteśmy w opuszczonej cementowni. W opuszczonej cementowni Grodziec. Podam lokalizację, bo chyba już naprawdę, chyba bym trochę przesadził, gdybym nie podał. Widzę, że chyba tutaj będę mógł się wspiąć i sobie zrobić film dronem.
Dzisiaj zwiedzam opuszczoną cementownię Grodziec. Cementownia rozpoczęła pracę w roku 1857. Po 68 latach obiekt został sprzedany zagranicznemu koncernowi, który prowadził i rozbudowywał cementownię aż do wybuchu II wojny światowej w 1939 roku. Na skutek wystąpienia nieodwracalnych szkód w obiekcie spowodowanych działaniem zlokalizowanej pod cementownią kopalni, w roku 1979 na zawsze wstrzymano w nim produkcję. W roku 2021 cementownię wpisano do rejestru zabytków.
O, tu jest kumin.
To jest bardzo przykre, ale ja jestem niemalże pewny, bo na 99%, że drabiny są poucinane tutaj, jeśli chodzi o te kominy. Także mogę sobie co najwyżej tak podejść do tego komina i go przytulić albo tak posmyrać, no nie, o tak. Ale nie wejdę na niego. A jest to przykre, tak jak mówię, no bo człowiek wstaje o 4:40, jeździ te parę godzin w samochodzie i by się rozgrzał. Powiem wam, gdzieś tutaj weszliśmy w jakąś taką, bo to jest labirynt w ogóle, no nie? Ja tak zwróciłem uwagę, czy tutaj przypadkiem nie odbywają się mecze paintballowe, czy też airsoft gunowe, ale nie widzę żadnych kulek plastikowych, nie widzę też śladów po farbie, więc jednak się raczej tutaj nie odbywają. To jest komin, ale... Znaczy tak, bo w ogóle trzeba powiedzieć, że... Ale tam się też nie wejdzie, bo nie widzę żadnej drabiny. Tutaj się tak na chwileczkę podjarałem, bo są resztki drabiny, ale przecież tam nie wejdę do góry, bo na tym etapie eksploracji nie opanowałem jeszcze sztuki przenikania przez beton, a to by była bardzo ważna sztuka. Bardzo przydatna. <clears throat> Tu widzę, jakieś ogniska się odbywają czasem. Ja tak w ogóle nawet latarki nie wyciągnąłem jeszcze, bo w zasadzie to chyba ona nam nie będzie potrzebna, nie? Myślę, że widzicie wszystko do tej pory, chociaż na kamerze jest zawsze ciemniej niż na żywo. Tutaj mamy takie leje. No cóż, jeśli chodzi o cementownię, to też w żadnej nie pracowałem, więc niestety nie będę wam mógł dokładnie powiedzieć, o co z tymi lejami chodzi. Ten silos to jest mistrzostwo.
Ja już mam na niego pomysł, jeśli chodzi o drona. No plan jest taki, żebyśmy sobie tutaj troszkę pochodzili po tym labiryncie, zobaczyli co i jak z ziemi. Ale to jest taki obiekt, że głównie go wam chciałem pokazać z lotu ptaka albo właśnie z lotu dronem bardziej. Jak widzicie, tutaj są ślady wszędzie, nawet samochodów, ścieżki, także to jest taki obiekt po prostu, gdzie ludzie się kręcą. Trzeba uważać, bo ja wam kiedyś pisałem chyba w tym swoim Q&A, co odpowiadałem na wasze pytania na takie druty, nie? Że się kiedyś na taki wystający nabiłem, właśnie on wystawał w ten sposób, a ja szedłem za szybko, bo to był taki obiekt, po którym się szybko chodzi, jeśli czaicie bazę, o czym mówię, więc go nie zauważyłem i się po prostu nabiłem nogą na niego. Także trzeba uważać na takie miejsca też pod tym względem. Widzicie, tak chodzimy, chodzimy. Wiem, że taka trochę się wycieczka po lesie zrobiła drewniano-betonowym, ale po prostu właśnie próbuję też znaleźć jakieś miejsce, gdzie można by było sobie po prostu wejść na górę i troszkę pozwiedzać. Ja sobie zerknę na telefon, zobaczę, jak z góry ten teren wygląda, do którego momentu już doszedłem. O, widzicie, tutaj jesteśmy poziom niżej. To znaczy bylibyśmy, gdybyśmy weszli. O, widzicie, jest kolejne przejście. O, tutaj, o, jest zejście nawet. Przestanę tak machać głową. Ale widzicie, że tutaj w sumie, no fakt, niektóre rzeczy to są szczątki ścian, to co jest na dole. Ale myślę, że było też również tak w ten sposób, że wywalano tutaj gruz, ponieważ jest łatwo. O kurde. Patrzcie, jak to wygląda. To jest wielki obiekt. A był większy.
Tutaj kolejny komin. Patrzę, czy ja bym tutaj wszedł. Gdzieś na górę. <clears throat> No to tak sobie w tej chwili idziemy. Już jakieś robale zaczynają latać, bo jest wiosna. Chodzimy sobie tak troszkę wzdłuż i wszerz. Nie wiem, może ja lektora włączę w tym czasie, jak chodzę. Ja też chciałem tutaj właśnie przyjechać, zanim w pełni rozkwitną pąki kwiatów, liści, dlatego że gdyby tutaj roślinność już tak naprawdę się zazieleniła, to by nic nie było widać pewnie. Prawie w ogóle. Tak troszkę ostrożniej wchodziłem, bo tak widzicie, to po czym chodzę już się zawaliło kiedyś, a coś się może stać teoretycznie nawet i teraz, nie? Bo my też nie jesteśmy tak zupełnie na dole. Także tak jak mówiłem, z uwagą trzeba się poruszać. Doszliśmy do brzegu, bo ten budynek tak już prawie na brzegu się znajdował. Zresztą ciężko będzie tutaj przejść. No i właśnie tutaj na przykład trzeba uważać, bo ten dach leci na głowę. <laughs> Po prostu. Także można sobie kółku zrobić. Dobra, powiem wam, że myślałem, że będzie łatwiej tutaj się poruszać, ale i że gdzieś sobie będziemy mogli wejść na górę, ale generalnie sytuacja wygląda w ten sposób, że to wszystko po prostu jest już gruz niemalże.